Będę miał w przyszłości.
Jestem na placu na Rozdrożu. Właśnie tutaj odbywa się protest nauczycieli. E, takie miasteczko namiotowe. Jest taki duży namiot, w którym odbywają się jakieś e, spotkania i rozmowy o polskiej nauce i szkolnictwie. E, widać, że są nagrywane, są kamery.
Ja bym nie, przy, nie przywiązywał dużej wagi do, do rankingów. Ranking szanghajski na pewno
Pewnie będą Państwo mogli gdzieś to zobaczyć.
to jest ranking
E, ogólnopolski protest. E, głównie to są żądania jakieś finansowe.
wskaźniki. Jeżeli ustalimy odpowiednie
Są zbierane, są takie różne inne tutaj.
Tylko tam jest podstawa prawna.
Są też namioty, różne inne. Jakieś postulaty napisane. Ranking szkół przyjaznych L G B T. Są rozdawane jakieś... Tak wygląda. Zobaczcie.